Dobrze. Polecimy nasze tak lub nie, moi drodzy. Szybciusieńko polecimy nasze tak lub nie. Polecimy na pięć, co by się szybko działo. Co by się szybko działo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Lecimy jedyneczkę. Wybieracie kartę, gromadkę i ja wam odczytuję. Tak lub nie. Jedynka. Tak, nawet nie czytam, a już nawet nie czytam dalej. Jak najbardziej tak i to z takim impetem słonecznie, tak, tutaj będzie się szybko coś działo. Jeżeli podejmiecie się tego, to tak, macie zielone światło, jest sama arkana duże, bardzo pozytywne. Dwójeczka, lecimy. Tak, ale najpierw coś runie, słuchajcie, to tak jakby musicie doprowadzić coś do końca, a później już po prostu to będzie wichura i tak jak najbardziej tak, bo tu się pokazuje, że tak, zaczęłaś już dwójeczko tą podróż, tak, ty już to niemalże wdrożyłaś, ale coś musi walnąć, walnąć tak jakby lub ciebie wstrząsnąć tobą, a później to już masz tak zielone światełko, odblokowywujesz się na wszystko i świat należy do ciebie, jeszcze raz buław spod spodu, także tak, ale z małą przeszkodą, że coś musi runąć, najpierw coś musi runąć, żeby coś się zaczęło, ale to się zacznie, nie może być inaczej, czyli i tak do tego dojdzie, do spełnienia tego marzenia i tak, i tak. Lecimy trójeczkę. Ale się boisz. Po co się pytasz, jak się boisz? Tak. Tak, ale nie teraz. Jeszcze troszeczkę czasu potrzeba, bo musisz się przestać bać, ale tak, odpowiedź jest na tak. Ale się boisz. Myślę, tak, nie wiem, czy serce by chciało, dusza nie może, tak jak to się mówi, ale, ale dojdzie do tego, tylko musisz się przestać bać. Tutaj nie może być miejsca na strach, tutaj potrzebna jest odwaga, tak. Czwóreczka, nie. Od razu nie, nie ten czas, kochani, nie. Czwóreczka, nie, przepraszam, ale nie, bardzo przykro, dwie karty od razu mówiące nie, uciekaj od tego, tak, ale zobaczmy, poczekajcie, dlaczego nie, zobaczymy, dobrze? Tak jakby dlaczego nie, bo ja wzięłam, bo inne przeznaczenie jest dla ciebie, bo inne przeznaczenie. Twoje, odpowiedź na twoje pytanie na tak będzie miała tak jakby pod koniec wagi, czyli pod koniec miesiąca, tak, czy jak się kończy waga w październiku, to kochani, w październiku zadajcie sobie to pytanie lub sięgnijcie po te marzenie dopiero, bo teraz niestety nie, bo tutaj jest jakieś czyszczenie jeszcze, tu musi się coś wyczyścić. I lecimy piąteczkę. Wow! Nawet nie biorę dalej. Tak, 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 tak. I powtarzam jeszcze raz, tak, koło fortuny, królowa denarów. I tutaj te słowo, jak najbardziej taki czas na działanie, czyli już, już działaj, już działaj, nawet dzisiaj zaczynaj. Jeszcze słoneczko z przełożenia. Super, kochani. Także no jedną odpowiedź mamy niestety niepozytywną, ale czasami tak to jest. Dziękuję.